Witajcie kochani, z tej strony Paula. Zapraszam dzisiaj na film z maratonu hafciarskiego, to znaczy Jagoda zorganizowała właśnie maraton hafciarski. No a ja, chcąc podgonić moją półkę z książkami, postanowiłam dołączyć. Są tam różne godziny zaczęcia. Główne zaczęcie, rozpoczęcie maratonu jest o dwunastej. Jagoda zaczyna o dwunastej, ja i tam jeszcze patrzyłam, ktoś również zaczyna o dwunastej. Mam jeszcze dziesięć minut do dwunastej, także postanowiłam nagrać wstęp. Jak widzicie, już troszkę jestem przygotowana. Haft na stojaczku, laptop do obejrzenia, oglądania jakichś filmów, bo na pewno będę oglądać. Tablet ze wzorem. Wzór mój, mój obraz będzie wyglądał tak. Ja będę kończyła tutaj na dole. Wygląda tak. Oczywiście kawka, pudełeczko z moimi <laughs> pakietami, takimi powiedzmy nie za super zorganizowanymi, ale jest. No i tam Marysi kredki, kolorowanki i takie tam. No i co, chciałam Wam pokazać, jaki mam stan na chwilę obecną. Światło mi się z żyrandola odbija, ale dzisiaj jest strasznie deszczowo, więc no muszę się doświetlać. W tym miesiącu mam cztery tysiące siedemset osiemdziesiąt. Dzisiaj jeszcze nie haftowałam, czyli może ja to sobie ojejku, odznaczę i będziemy sprawdzać dzisiejszy przyrost. Jak widzicie, jest za pięć dwunasta, kawka jest, ale jakie różowo, pomarańczowo widzicie, naprawdę to tak nie jest. Czekajcie, no takie światło chyba. E, Także widzicie, mulinki przygotowane, tablet jest, kawka jest, laptop odpalony, zaraz włączę jakiś film na YouTubie najprawdopodobniej, no i hafcik gotowy. E, Chcę skończyć ten obszar i przenieść się na górę, także myślę, że będę się włączać do Was tak powiedzmy hmm, co dwie godziny, mniej więcej oczywiście, ponieważ maraton trwa od dwunastej, inni tam będą dołączać o, o osiemnastej na przykład i trwa do dwudziestej czwartej, czyli jak dla mnie to jest dwanaście godzin. Także myślę, że może się uda no, większą ilość postawić tych moich półkrzyżyczków. Piękny ten obraz jest, fajny, kolorowy i właśnie tak jak mówiłam, chcę go jak najwięcej podgonić, bo, bo jednak to jest tysięcznik. Ja mam zrobione siedemnaście przecinek sześćdziesiąt siedem procent, no a chciałabym, żeby było więcej, żeby były jakieś perspektywy na jego skończenie, bo na razie to jeszcze dużo, dużo czasu Przede mną, bo to był taki trochę zaniedbywany i właśnie w tym miesiącu jest V I P-em w zabawie u Magdy i chciałabym go dodatkowo jeszcze właśnie na tym maratonie podciągnąć. Wiadomo, nie będę siedziała dwanaście godzin bez przerwy, no bo tak się nie da, plecy nie pozwolą. Marysia też wiadomo, chociaż starsze dzieci powiedziały, że pomogą się nią zająć i pobawią i w ogóle przejdą się z nią do babci, ale jednak, no jednak wiadomo, będzie troszkę przeszkadzać, mamo to, mamo tamto, ale, ale dobre będzie takie oderwanie się i chwilę pochodzenie, rozprostowanie pleców. Dobra, kochani, ja nie przedłużam, bo za chwilę będzie dwunasta za trzy i będzie czas zaczynać. Stanowisko gotowe, także dwunasta jest. Myślę, że zobaczymy się tak koło godziny czternastej. Do zobaczenia. Już prawie czternasta godzina. Jak widzicie, fajnie mi tu poszło. Został mi jeszcze w moim tym obszarze jeden kolor do wyhaftowania. sto piętnaście krzyżyków nim zostało i będzie obszar skończony. Zaraz. Oj, czekajcie, coś mi tu tablet poświrował. Dzisiaj mam wyhaftowane już osiemset, pfu, osiemset, czterdzieści, czterysta osiemdziesiąt trzy półkrzyżyki, także no na dwie godziny fajnie. W międzyczasie jeszcze odlałam ziemniaki i teraz zrobię przerwę, zjem obiad, zrobię sobie jakąś herbatkę i dokończę ten jeden kolorek. A jak ten jeden kolorek już będzie zrobiony, będę musiała to wszystko ściągnąć, rozwinąć, przepiąć, to wtedy się do Was włączę i pokażę Wam, jak do tej pory wygląda haft. Od razu mówię, że nie zwracajcie uwagi na to, że mój stramina jest strasznie brudna, ale ja już ponad dwa i pół roku to haftuję. Także no ma swoje plamy, zwłaszcza przy dzieciach. Także prawie pięćset krzyżyków jest zrobione. Tu synek zrobił mi e, domowe naczosy paprykowo-czosnkowe, pycha. E, oglądam e, Sztorm Stulecia na C D A. Naprawdę bardzo fajny film, trzyczęściowy. E, dosyć stary, bo to jest film z którego roku? Zaraz Wam powiem. Z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, no to już ma dwadzieścia sześć lat, ale jest naprawdę fajny. Nazywa się Sztorm Stulecia. Na, na motywach powieści Stephena Kinga. Także kto nie oglądał, to polecam. Film ma trzy części i każda po niecałe półtora godziny. Także no, na maraton w sam raz. Ja już go oglądam któryś raz z kolei.
Więc zbytnio nie muszę patrzeć, a raczej słucham. No i wiadomo, zerkam. Dobra, kochani, ja lecę teraz zjeść obiadek, żeby mieć siły. Zjem obiadek, zaparzę sobie herbatkę. To tak myślę, że przerwa półgodzinna będzie. I włączę się do Was, jak będę właśnie przekładać tamborek. No i będę musiała to wszystko to, to rozwinąć i, i ułożę na stole, Wam pokażę. Dobra, ja zmykam zjeść. O, jak widzicie, za minutę czternasta, czyli dwie godzinki minęły. Zmykam zjeść, zrobić herbatkę i widzimy się właśnie, jak będę przekładać tamborek. Kochani, udało mi się skończyć ten obszar. Zdjęłam z tamborka, rozłożyłam na stole i chcę Wam pokazać, jak to wygląda. To jest taki zwykły kuchenny stół. Przepraszam za bałagan dookoła, ale jak mama ma maraton i nie sprząta, to powoli robi się bałagan. Także wygląda tak. Nieźle, prawda? Tu widzicie, co mam już wyhaftowane. Jeszcze tutaj oczywiście idzie on, się strasznie zawiesza w bok. Także no, jest jeszcze co robić. A tu co? Jakieś piksele mi się pojawiły. No dobra, ale widzicie, jak, jak to wygląda. I było małe cięcie, taki ten schemat jest wielki, że tablet nie daje rady mi go um, obsługiwać tak, jak powinien. E, tak widzicie, e, jaką już, może coś do pokazywania, kawałek mam zrobiony i to jest to, tu i tu. Dużo, prawda? Może troszkę pokażę Wam z bliska, póki to jest rozłożone i mogę tak większy kawałek pokazać. Może czekajcie, widzicie, to jest na całą szerokość stołu i na prawie całą długość stołu. Mega. No nie na prawie cena, no prawie na całą długość stołu. Dobra, troszkę Wam pokażę, jak to z bliska wygląda, jak jest odwinięte, bo ja odwijam tylko jak zmieniam e, tamborek, więc sama dawno tego nie widziałam.
Mega się prezentuje, naprawdę bardzo mi się podoba. Szkoda, że wy to widzicie takie bardziej żółte niż jest naprawdę. Ale coś to moje światło tak dziwnie dzisiaj pokazuje. Może dlatego, że na podwórku jest naprawdę pochmurno, leje, wieje i no i bardzo brzydko. Także jeszcze raz, może tak. Pierwsza półeczka, druga półeczka, trzecia półeczka i czwarta półeczka. Przepraszam, że kiwam, ale z ręki nagrywam. Całość to jest siedemset dwanaście tysięcy osiem, siedemset dwanaście tysięcy dwieście osiemdziesiąt, przepraszam, siedem krzyżyków. Wyhaftowane już mam sto dwadzieścia sześć tysięcy pięćset sześć. Do końca zostało pięćset osiemdziesiąt pięć tysięcy siedemset osiemdziesiąt jeden. Dużo. <coughs> Ojejku, przepraszam. Dalej jestem chora, ale jakoś poradzimy. Teraz chciałabym się skupić na wyrównaniu tego, o, tego obszaru, wykończenie. Wykończyć ten obszar, żeby tu zrobić taką linię do dołu, no i później jeszcze tutaj. No wiadomo, dzisiaj na pewno tego nie zrobię, no to nie ma mowy. W ciągu miesiąca pewnie tego nie zrobię, bo to jest no dużo pracy, ale smok odszył się świetnie. Naprawdę podoba mi się. I właśnie tak teraz wyrównam tutaj i później będę schodziła, e, schodziła w dół, a, ale to te schodzenie w dół to już za dużo, dużo czasu. Także bym chciała teraz się skupić na właśnie tej e, części wzoru, żeby ładnie tutaj sobie wyrównać i później tu podzielić może na, na trzy obszary, na, na sześć, co ja mówię, e, raz, dwa, tak, na sześć obszarów. No i to postaram, wezmę sobie chyba jako jeden, albo po prostu zrobię e, jakoś dotąd, nie wiem jeszcze. No ale chciałam Wam pokazać, e, jak wygląda rozłożony na stole. Świetnie, prawda? E, dzisiaj wyhaftowanych jest pięćset dziewięćdziesiąt osiem krzyżyków. Mamy maraton, jak dobrze wiecie. Jest zaraz godzina piętnasta.
E, także no, wychodzi mi dwieście krzyż-, półkrzyżyków na godzinę, ale uwzględniając to, że zjadłam obiad, zrobiłam sobie kolejną herbatkę. E, no i musiałam to rozwinąć, pokazać Wam, się napatrzeć. No i teraz muszę to z powrotem, e, zapiąć, umocować na stojaku i brać się dalej. Także myślę, że zobaczymy się, e, przed godziną osiemnastą, bo o osiemnastej jest live u Oliki, także chciałabym go oglądać. Także mm, albo do osiemnastej widzimy się raz, albo dwa razy. To zobaczę. Zobaczę, jak mi będzie szło, zobaczę, czy będę miała Wam coś ciekawego do pokazania. Także, e, na razie zmykam i widzimy się za te, no, pewnie około trzech godzinek. I jestem z powrotem. Jak widzicie, ten kawałek też był wcześniej na wejściu skończony. Już mi tu zdobi. A do tego haftuję tutaj. I idzie bardzo sprawnie. Aż no, jestem zaskoczona, że tak szybko i tak taki fajny wynik, bo już tysiąc sześćset siedemdziesiąt jeden. Hm, dużo, nie? Ech, mi też się wydaje dużo, no ale i w sumie już minęło mm, prawie sześć godzin, także wynik całkiem niezły. No i wiadomo, to jest półkrzyżyk, tak? E, czekajcie, wezmę nożyczki. Tutaj są duże placki tego samego koloru. E, znaczy no, jednym kolorem są duże placki. Fajnie się haftowało, także poszło, e, w miarę szybciutko. E, za, czekajcie, która godzina? Za dwanaście minut zaczyna się, e, live u Oliki, także trzeba będzie włączyć, e, YouTube'a. Ja swoją, e, swój film Sztorm Stulecia, mm, właśnie się skończył trzeci odcinek, trzecia część. E, I po live'ie Oli będę szukała coś innego do, do oglądania dalej. No, po live'ie zrobię na pewno przerwę na kolację e, i Marysię położę spać, także e, będzie troszkę dłuższa przerwa, no ale wygląda fajnie, prawda? Ciężko mi tak całe uchwycić, żeby nie było widać bałaganu, jak jest dookoła. No ale fajnie wychodzi, fajnie wychodzi. I bardzo szybciutko. Te niebieskie, ojejku, to wszystko niebieskie. No jak burza szło, to tu, tutaj, no, no super. E, także, a pokażę Wam statystyki. A, nie pokażę światło, czekajcie. Matko boska, co tu się dzieje? Czekajcie, o.
Co ja mam? Flash włączony? Nie. Od, suf- od żyrandola mi się tak strasznie odbija. Hm. O, ale coś tam widać. tysiąc sześćset siedemdziesiąt jeden. No, fajny wynik, ale jak, jak mówię. Czekajcie, jak położę. No też byle jak widać. No naprawdę się fajnie haftuje. Nie myślałam, że e, taki... Kurde, tu wam lepiej będę pokazywać. E, że mm, taki maraton e, przyniesie takie fajne efekty, taką motywację. Tu ładnie smok wykończony. A teraz tu, tu mamy, przepraszam, że łapką, ale książkę i z tej książki wylewa się woda. No świetnie to wygląda. Dobra, kochani, ja przełączam się na YouTube'a, będę czekała na, na live'a Oliki. I myślę, że spotkamy się już jak Mary się położę spać, tak koło pewnie dwudziesta, dwudziesta pierwsza, raczej koło dwudziestej pierwszej. No to za trzy godzinki to troszkę więcej krzyżyków na pewno przybędzie. No i pewnie sporo czasu zajdzie mi kolacja, mycie i kładzenie Marysi spać, także, także no będę miała trochę przerwę, bo już przyznam, że palce trochę bolą od trzymania tej igiełki, ale jest do przeżycia. osiemnasta to jeszcze zostało do końca maratonu sześć godzin. Mam nadzieję, że wytrzymam. No jak znajdę fajny film, to na pewno. Ale dobra, zmykam oglądać live'a i widzimy się koło dwudziestej pierwszej. Kochani, jest już po dwudziestej pierwszej, dokładnie dziesięć po. Kolejny obszar tutaj został skończony. Bardzo się cieszę, bardzo fajnie, szybko poszło. Niby nie spodziewałam się, że to aż tyle półkrzyków będzie, bo już w sumie mam, zaraz pokażę, dwa tysiące sześćset sześć, jest godzina dwudziesta pierwsza jedenaście. No i idzie super. Super, super zmotywował mnie ten maraton właśnie do, do działania. Zostały mi jeszcze trzy godzinki i do wyhaftowania raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tysiąc, niecałe dwa tysiące, żeby skończyć obszar. No, no chciałabym skończyć tu, czekajcie, trochę odsunę, tu wyrównać, ten obszar zrobić i zostałby mi później już tu taki, Taki równy do podzielenia, także no fajnie by było, ale ciekawe jak to będzie. Ten obszar oczu się świetnie. Na live'ie u Jagody też super się, się haftowało. Na live'ie Oliki świetnie. Ciężko było się skupić na haftowaniu, żeby nie zaglądać na te piękne prace, jakie dziewczyny zgłosiły do konkursu. No ale jest, jest dobrze. Jeszcze niecałe trzy godzinki do końca. Nie wiem, czy dam radę, bo już mnie bardzo bolą palce, już aż czerwone są. No ale może, może się uda. Jak nie będzie wielkiej pikselozy, to myślę, że jest do wykonania, ale jak będzie dużo pikselozy, to może być ciężko. Dobra, ja już uciekam mm, zrobić jakąś herbatę i siadam dalej, także zobaczymy się, no już pewnie na koniec pokażę Wam, ile zrobiłam, także trzymajcie kciuki, żebym dokończyła ten obszar. Do zobaczenia. I witajcie kochani w ostatnim wejściu już dzisiaj. Jak widzicie, mamy dwudziestą trzecią trzydzieści. Ja już nie daję rady, to znaczy, no, głowa by chciała, ale plecy odmawiają mi posłuszeństwa. Bolą mnie paluszki, bardzo bolą mnie opuszki palców, ledwo trzymam igłę. No już trochę chce mi się spać, bo przeważnie o tej porze to już dawno śpię. I wynik na ten maraton to jest trzy tysiące sześćset półkrzyżyków. Jest to mój rekord. Najwięcej, ile udało mi się zrobić. Jestem z siebie bardzo dumna. I bardzo dziękuję dla Jagody, że zorganizowała taki maraton. Musimy to robić częściej, bo haftuje się fajnie, no i, i duże ilości, tak? Oj, mogłabym jeszcze pół godzinki po, podziubać, ale już naprawdę się słabowato czuję. Może, żeby mnie plecy nie bolały, to, to jeszcze bym posiedziała, ale, ale chcę jutro wstać z łóżka, tak? A wiem, że jak bolą plecy, to, to trzeba sobie odpuścić, tak? Próbowałam robić przerwy, pochodzić, przysiady porobić, no ale niestety nie pomaga. Także podsumujmy może, co zrobiłam dzisiaj. Dzisiaj wykończyłam tutaj ten obszar. Tak mniej więcej Wam pokażę. Wykończyłam ten obszar.
E, przepięłam tamborek, kończyłam następny obszar. To jest, e, ojej, muszę odsunąć e, ten obszar. Wykończałam. Tu od tego niebieskiego i tak mniej więcej tu, to był drugi obszar. I trzeci obszar, jaki zaczęłam, to był dotąd? Yy, tak, dotąd. O tak. Ten obszar. Miałam nadzieję, że uda mi się go skończyć, no ale niestety zostało osiemset dwadzieścia osiem krzyżyków. Żebym miała szansę jeszcze, tam była to mniejsza liczba i w pół godziny zrobić, to, to chętnie bym się przemęczyła, nie wiem, na stojąco bym haftowała, ale wiem, że to już jest praca na no pewnie dwie do trzech godzin, więc, więc odpuszczę. I tak z siebie jestem bardzo dumna, bo jak widzicie, tu się obszar skończył, poszłam do góry. Ojejku, jak mi ucieka, zrobiony został ten obszar tu i tutaj ten kawał. No dla mnie to jest bardzo dużo. Tak jak mówiłam, jest to mój rekord. Półeczka jest pozwijana, ale wygląda pięknie. Ten smok, ta książka na górze, no wiadomo, tamborek zasłania, no i ten większość materiału jest zwinięta, ale, ale jest naprawdę super, bardzo się cieszę. Eee, tak, żeby człowiek mógł haftować codziennie, to w miarę szybko bym mogła go ukończyć. Mówię w miarę, bo wiadomo, tysięcznik ponad siedemset tysięcy było na początku, siedemset dwanaście tysięcy, a teraz zostało sto dwadzieścia dziewięć, tfu, zrobiłam sto dwadzieścia dziewięć i pół, a zostało pięćset osiemdziesiąt dwa tysiące, no prawie trzy. No ale jest efekt, jest efekt, podoba mi się. Teraz tutaj będzie taki bardziej, wiecie, może ja Wam pokażę, e, troszkę zmniejszymy e, i może tutaj, o, się załaduje, czy nie. Ten obszar o tutaj, no to będzie takie coś, więc będzie też się haftowało łatwo i szybko. No gorzej tutaj te wodospad z książki, to trochę pikselozy będzie, no ale za to obok jest, widzicie, nawet, nawet na podglądzie jakie rządki krzyżyków, także będzie się robiło fajnie. E, widzicie, gdzie mam niteczki poparkowane? Tu i tu.
No to kto haftuje, to umie sobie to mniej więcej rozplanować, jak to wygląda. Och, chciałoby się skończyć, no ale, ale trudno. I tak jest fajnie, i tak mi się podoba. Także mam nadzieję, że mój film Wam się spodoba, że za te moje prawie dwanaście godzin pracy dostanę dużo łapek, dużo komentarzy, a kto nie subskrybuje, niech, niech, niech zasubskrybuje, bo, bo to była no duża praca włożona przeze mnie, bo jednak to no od dwunastej do pół do dwudziestej czwartej, tablet mi się zawiesił, o, i wyszło trzy tysiące sześćset. No wiadomo, przerwa na e, zjeść coś, do toalety pójść, zrobić kawę, herbatę, e, no i później pod wieczorem już e, Marysię spać położyć, dać kolację, ale, ale efekt jest dla mnie bardzo, bardzo zadowalający, także macie chęć, postawcie mi wirtualną kawkę, dawajcie lajki, koniecznie komentujcie, co myślicie, jak mi poszło, jak się prezentuje. Wiecie co, że dopiero przez, e, przy nagrywaniu zobaczyłam, że tu jest czacha. O, no czacha, ale bajka. A tego nie widziałam wcześniej. Bo wiadomo, jak haftuję, siedzę blisko i tego nie widać, ale dopiero przez kamerę zobaczyłam, że tu jest czacha. Nieźle, super. Dopiero po wyhaftowaniu do, i spojrzeniu z daleka widać, co konkretnie jest na obrazie. Oj, dobra, nie przedłużam, kochani. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Pa!